Szkoła Podstawowa nr 3. Europejski Dzień Zdrowego Jedzenia i Gotowania. Zaglądamy, co też tam dzieci upichciły, bo głównie z myślą o najmłodszych ten dzień został ustanowiony. Łapiemy przy pracy Adriana. Adrian, dlaczego na stole nie ma chipsów?
No bo niezdrowe?
A tak to zdrowe jedzonko, na przykład kanapeczka z czym?
Z pomidorem?
Z czym jeszcze?
Z ogórkiem, z rzodkiewką, z kapustą.
Ale chipsy na śniadanie nie.
Nie.
A co do picia?
Woda.
Gazowana czy nie?
Nie.
A dlaczego?
Bo jest zdrowa.
8 listopada obchodzony jest Europejski Dzień Zdrowego Jedzenia i Gotowania. W tym dniu klasy młodsze biorą udział w akcji Śniadanie daje moc. My również włączyliśmy się do akcji i wspólnie przygotowujemy zdrowe śniadanie.
Śniadanie to najważniejszy posiłek dnia. Dzięki niemu dzieci mają siłę do nauki i koncentrują się podczas lekcji, mają siłę do zabawy.
No na przykład jak się za dużo zje chipsów, to może rozboleć brzuch, można coś tam dużo tłuszczu, niezdrowych takich rzeczy, można uszkodzić sobie organizm, a takie zdrowe rzeczy to można sobie pomóc, żeby dobrze trawić jedzenie, żeby wszystko było dobrze. I takie zdrowe jedzenie przynajmniej lepiej smakuje i lepiej działa na resztę dnia.
A cuksy od czasu do czasu warto zjeść?
No, nie są one zdrowe i niszczą zęby, ale czasami tak jednego można zjeść, ale to niezdrowe jest i nie powinno się tak dużo jeść.
A co sądzicie jeszcze tak króciutko o tym, że zniknęła drożdżówka ze sklepiku szkolnego? No przecież to jest tragedia. Jak sobie wyobrażacie życie bez drożdżówki w szkole?
Według mnie, no tak, no w sumie to, no taki, no według mnie taki fajny dosyć krok, że Lepsze takie żywność w sklepikach szkolnych, że uczniowie będą bardziej zdrowsi, będą mieli większą siłę do nauki i w ogóle, no fajny pomysł dosyć, żeby zlikwidować niezdrowe jedzenie.
Ale drożdżówkę w domu rano czasem wciągasz.
Nie.
A ty wciągasz drożdżówkę rano?
Nie. Nigdy nie jem.
To czym wy się żywicie?
No nie jesteśmy jakimiś takimi, że wszystko jemy na zdrowo, czasami tam zdarzy się coś niezdrowego zjeść, ale wolimy ten sposób jedzenia zdrowych rzeczy, taki na przykład owoce, kiwi, jabłka. Czasami na przykład sobie na talerz układamy truskawki lub jakieś zdrowe rzeczy i sobie to jemy i mamy więcej energii na cały dzień.
Co rano jecie w domu przed przyjściem do szkoły?
Śniadanie.
To oczywiście wiemy, że nie obiad, ale co jest na tym stole śniadaniowym?
Kanapki i płatki.
Z czym te kanapki?
Na przykład z serem, sałatą, ogórkiem, rzodkiewką.
Co by pan jako profesjonalny kucharz polecił młodym, obiecującym obywatelom Białogardu, na przykład na śniadanie?
Na śniadanie dużo białka, dużo węglowodanów, dużo warzyw. Co jeszcze mogę polecić? No i oczywiście kanapki, które robimy, tak? Proszę bardzo, tu są zrobione kanapeczki dla dzieci. To są zwykłe kanapki, ale przeważnie jak dobrze apetycznie wyglądają, no to aż chce się jeść.
Pochłaniacie dzisiaj niesamowicie dużej ilości zdrowego jedzenia. Czy tak się dzieje na co dzień?
Teraz.
Tylko teraz, a na co dzień zdrowego jedzenia w ogóle nie jesz?
Będziemy zaczynać.
To co do tej pory żeście jedli?
Słodycze.
Tylko i wyłącznie od rana do wieczora słodycze?
Tak.
Mamma mia, naprawdę nie mogę uwierzyć.
Bo mama pozwala.
Gotowaliśmy śniadanko!
Dzisiaj robimy same śniadanko w szkole.
A ja takich, ktoś mi dorzucił sałatę.
Ktoś ci dorzucił sałatę, może jakiś zając?
Szymon jedną zjadł, a to nie Szymon był też. Ktoś mi dorzucił, a nie wiem kto.
Bo my w śniadanówkach mieliśmy przygotować rzecz, produkt do kanapek, żeby zrobić.
Też ja. Śniadanie daje moc!
Zrobiłam z ogórka zrobiłam oczka, z rzodkiewki zrobiłam oczka, buźkę,
Cudze chyba to nie był zając. To Szymon mi rzucił pomidora! Znaczy, on nie to rzucił mi kapustę!
policzki i nosek.
Jak widać, humory dopisują, śniadanie rzeczywiście daje dzisiaj moc, a poza tym mnóstwo, mnóstwo radości. No i jeszcze masz coś do powiedzenia.
No. Lubię cię! Bardzo cię lubię! Bardzo, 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 bardzo!
To czekaj, chodź, chodź jeszcze, przybijemy piątkę, piątka, piątka. A piątka tutaj, nie w mikrofon. Dawaj, jeszcze raz. I tak trzymać, jest moc.
Piątka i tak. Dole, górze i łaski dole. Ale tak, gruby.